Witam serdecznie na kolejnym filmie. A jak widać, znowu ruszyliśmy w las. Oczywiście w tandemie. Jest z nami Patryk.
Witam wszystkich.
Siema. No cóż, ostatnio mówiłem, że już raczej nie wrócimy w te rejony szukać tego młyna. Ale trochę skłamałem, bo trochę popatrzyłem na, na starą mapę. Troszkę sobie porównałem, popatrzyłem, pomierzyłem. No i niestety, ale chyba troszkę ostatnio za daleko pojechaliśmy i za daleko szukaliśmy. Cofnęliśmy się o jakieś pół kilometra na tej trasie. No i dalej szukamy. Może uda się w końcu znaleźć jakieś ślady yy, tego młyna. Na pewno były tutaj stare drogi. Ta droga, którą właśnie teraz idziemy, też na tej mapie była zaznaczona, że ona tutaj, tutaj biega, przynajmniej w tej okolicy. No cóż, zobaczymy. Może się uda. Szansa na to, że coś znajdziemy?
Jest taka sama, że nic nie znajdziemy.
Dokładnie, więc próbujemy do skutku. Oczywiście o efektach będziecie wiedzieć na bieżąco. Także my ruszamy. Fuh, komary troszkę, robale tu przeszkadzają, ale damy radę. No to widzimy się przy pierwszym dołeczku. Do zobaczenia. I słuchajcie, jest pierwszy fancik. A przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, jest, mamy go. A mianowicie będzie to kuleczka. Chyba muszkietowa. No, tak ona wygląda. Taka kuleczka. No cóż, jest pierwszy fancik, kulka muszkietowa, coś było strzelane. Więc zawsze jest nadzieja na jakieś inne fanciki. Do następnego. No i słuchajcie, wyszedł mi tu teraz taki <clears throat> odłamek żelastwa. Nie wiem, to jakaś tuleja mogła być. No pewnie to jakieś maszyny. Ale dość gruby. Ładny kawałek złomu, że tak powiem. No nie, mi to nic nie mówi. Może wy coś będziecie wiedzieli na ten temat. Ale gryzą te komarzyska. Ja pierniczę, masakra. Jak wścieknięte. Normalnie mam, się psikamy tutaj najróżniejszymi preparatami. Cała tablica Mendelejewa chyba już na nas leży, ale to i tak za wiele nie pomaga w tych okolicznościach. No dobra. <clears throat> Lecimy dalej. Trochę te górki dają się wyznać. Pogoda też jest bardzo ładna. Gorąco. No ale cóż, nie ma co się poddawać. Trzeba zaliczyć spacerek. I jakoś to będzie, nie? Do następnego. Zobaczcie sobie, moi <clears throat> drodzy widzowie, jaka to jest różnica terenu. Szkoda, że Patryka tam nigdzie nie, nie widzę na horyzoncie, na dole. Byście mieli zobrazowanie, jak, jak to jest wysoko. To naprawdę ten las jest bardzo górzysty. A za chwilę tutaj podejdziemy do ujścia, do początku chyba, tutaj się strumień chyba gdzieś zaczyna, z tego co, ojejku, co kojarzę.
Ale tak do niego podejdziemy, to ja dam wam znać. Ale naprawdę, to jest wysoko, idzie się nachodzić na tych górkach. Ktoś chyba niedawno musiał tędy przechodzić, bo mamy... A, damy jeczkę albo troszkę dołożymy, może jeszcze znajdziemy i będziemy mieli pieniążka na zimny, gazowany, bardzo dobry napój po wykopkach. <laughs> No nic, jest pierwsza monetka? Jest. Zobaczymy, co będzie dalej. A, jeszcze rocznik pozdrowimy. To jest rocznik. Czekajcie, sobie wezmę tutaj. O, świeżyzna. dwa osiemnaście, to jeszcze małe dzieci będą. <laughs> Ale nic, pozdrawiam. Słuchajcie, chyba się udało znaleźć ślad po tym młynie. Myślałem, znaczy jeszcze zapomniałem wam powiedzieć na początku filmu, że to nie wiatrak, a raczej młyn wodny. Właśnie zapomniałem bardzo ważnej informacji. Zobaczcie, chyba znaleźliśmy miejsce, gdzie on mógł być. Patrzcie, tu mamy, tam są, tam jest coś wymurowanego. Patrzcie, tu resztki murów. Tu mogła być ta, ja nie wiem jak to się fachowo nazywa, ale taka ta zapora, gdzie woda się spiętrzała. Gdzie woda się spiętrzała i na, była napędzane te koło młyńskie całe. Także on mógł gdzieś tu, tu mógł stać, gdzieś w tej okolicy. Znaczy tu mógł być cały napęd zamontowany, tam z brzegu właśnie, o tam widać, wystają takie głazy. Tutaj, kurczę, jesteśmy na miejscu tego młyna. Trzeba się tu rozejrzeć po najbliższej okolicy. Może gdzieś coś będzie tu leżało. Dobra, szukamy. Ale udało się chyba znaleźć. To chyba będzie to, czego szukałem. Czyli się pomyliłem, byłem o pół kilometra za daleko. Patrzcie. Jednak się udało. Dobra, szukamy. Słuchajcie, odszedłem od tego miejsca kawałek, gdzie wam mówiłem, że tam chyba był. Zobaczcie, jaki laps. Ja nie mogę, zobaczcie to.
To jakaś moneta. Ale jaki laps. O matko. Czekajcie, trochę poczyszczę, zaraz wam do... Słuchajcie, zajechana bardzo. Tutaj nie widać, ale prawdopodobnie jest to pięć kopiejek tego starszego typu. Niestety nie idzie odczytać rocznika. Na pewno carska moneta, zobaczcie, dwugłowy orzeł, trochę go widać. I tutaj, tak mi się zdaje, że widać pięć kopiejek, ale daty już nie idzie odczytać. Ja nie mogę. Jaka moneta, nie? I to tu szedłem od tego młyna, to jest taka droga. Ona była też na tej mapie zaznaczona. Trzeba tu się pokręcić do następnego. Słuchajcie, dosłownie dwa kroki. No zobaczcie. Tu jest dołek po tym lapsie. Oj, coś się nie, nie stosownego nagrało. A zobaczcie, teraz dwa kroki dalej mamy przepiękne sreberko. Zobaczcie. I ja nie mogę, co to jest? Chyba pięć groszy w Polsce. Zobaczcie, jakie piękne. O nie, ta droga tam tutaj. O, ale masakra. I ja nie mogę. Zobaczcie, jakie piękne. Nie, no lecimy dalej w takim wypadku. Tu nie ma co się zatrzymywać. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Patryk mówi, że znalazł guzik. Zaraz zobaczymy. O, taki ładny. Ale chyba nic na nim nie...
Raczej był kompletnie gładki.
Chyba ja, nic nie było taki. Ale jest guziczek. Cały czas z tej drogi coś wychodzi, nie?
No.
Musimy szukać dalej. Jeszcze kawałek nam zostało. Tam się wyjdzie. Nie wiem, czy potem, wiesz co, nie odbić tu w prawo.
Zobaczymy.
Dobra, widzimy się już następnym. No i po takiej dość dłuższej przerwie mamy chyba... Ale komary gryzą, ja nie mogę. Tak. Mamy aluminiową gołębią obrączkę. Ale już długa przerwa była tamta droga. Już znaleźliśmy kolejną drogę. A, na tamtej już w sumie nic nie wychodziło. Tak teraz tu krążymy wokół tej, no ten, te resztki tego młynu, które wam pokazywałem wcześniej, znajdują się yy, przy takiej łące i tu koło tej łąki jest las. I tak po tym lesie się kręcimy, może coś po prostu wyjdzie, to jakieś drogi namierzamy i tak dalej. No, Patryk tam już na górze buszuje, ja też za chwilę do niego dołączę. No co, no po prostu szukamy, kręcimy się po okolicy, może coś jeszcze wyjdzie. I po dłuższej przerwie bez efektów mamy kolejnego moniaczka, co czym będzie dzisiejszy, znaczy współczesny grosik, chyba ta, o wróć, przepraszam, dziesięć groszy współczesne. dziesięć groszy współczesne. Ale zajechane. Pozdrawiam rocznik, czekajcie, zobaczę. Chyba dziewięćdziesiąty pierwszy. Tak mi się wydaje, że dziewięćdziesiąty pierwszy. Pozdrawiam. No kolejna monetka. Do następnego. Zobaczcie, kochani, jaki piękny widok się stąd roz.
<clears throat> Teraz otwiera. Ależ tam w oddali widać wiatraki. Naprawdę coś niesamowitego. Super, nic. Lecimy dalej, szukamy. Na razie bez, bez wielkich efektów. Są dwie fajne monetki. Patrz, tam jakiś guzik znalazł, to chyba pokazywałem już. A my tak o, podziwiamy widoki. To też jest super część tych wykopek. Móc zobaczyć takie widoki. Wyjść sobie, zmęczyć się, wyjść na tą górę, żeby zobaczyć coś w oddali. Kamera tego niestety nie oddaje, ale naprawdę warto było się wspiąć na ten szczyt. I słuchajcie, mamy chyba kolejną aluminiową gołębią obrączkę, tak, ale zmiażdżona. W sumie ta pierwsza też nie była lepsza. No. Tak, kolejna aluminiowa obrączka gołębia. Ajajaj, kurde, ale gryzą te komary. Naprawdę masakra. Dobra, lecimy dalej do następnego. Słuchajcie, nieopodal znalezienia tamtej poprzedniej obrączki mamy kolejną aluminiową. Wychodzi na to, że kiedyś tutaj jastrząb musiał nieźle sobie poucztować. O, jest. No, ale ta jest lepiej zachowana, jest w miarę okrągła. Jak ją dobrze doczyścił, to jeszcze będzie widać trzydzieści dziewięć. O, trzydziesty dziewiąty rocznik, czyżby? Może? Co? Słuchajcie. Całkiem możliwe. Chyba tak, trzydzieści dziewięć się tu maluje. O, chyba Patryk idzie. Bo przed chwilą trochę żeśmy się rozeszli, trochę żeśmy się zgubili od siebie, ale chyba słyszę, że idzie. Dobra, to nic, lecimy dalej. Mamy tu z dołeczka, wyszła nam kolejna krągłość. Cóż to takiego? Pewnie... O! Chciałem obstawić P R L, ale czterdziesty pierwszy. Dwa Adolfy z czterdziestego pierwszego. No, zobaczcie sobie. Nawet to dosyć ładny stan, kurde. Ja tak skoszony, tu jest dwójka tak, a to jest poprzek, nie wiem. Już nie pamiętam, czy one tak były, czy może z jakimś błędem menniczym, kurczę. O, ciekawe. Do następnego. Zobaczcie, znalazłem takie coś. Niestety pękło mi w rękach. Było tak zgięte. Tu się znajduje numerek cztery. A w środku zobaczcie. Napis Aman, A man, Warszawa.
Hmm. Ciekawe. Macie jakieś pomysły, co to mogło być? Ja nie mogę, te komary gryzą. Dobra, lecę dalej, nie, nie przedłużam, bo mnie zjedzą żywcem. Dobra. No i kończymy nasze dzisiejsze zmagania. Nie mamy już sił. Komary nas prawie zeżarły, nie Patryk? Masakra. Coś tam znaleźliśmy, ale to widzieliście na filmie, podsumowania robić nie, nie będziemy. No zobaczycie sobie na pewno tam. Postaram się jakieś fotki <clears throat> powrzucać, dodać do filmu. No cóż, misja zakończona sukcesem. Ślady młyna udało się znaleźć. Także dla mnie to jest ogromny sukces. Pierwszy raz chyba udało się coś tak znaleźć. Obiekt, który był zaznaczony na mapie, że jakieś pozostałości po nim, po nim są. Obiekt, który oczywiście nie jest już używany. Cóż, teraz pewnie pomyślimy na następny wypad. Pomyślimy nad zmianą miejscówki, bo to już chyba ten las jest trochę zmęczony już nami.
Oj, no i to bardzo.
<laughs> Także co? Teraz mamy tydzień czasu pomyśleć nad nową miejscówą. I widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, dać tego kciuka w górę, dać komentarz pozytywny lub negatywny, jaki tam uważacie za stosowny, zasubskrybować, polecić znajomym do obejrzenia, będzie mi niezmiernie miło. Cóż, pozdrawiam wszystkich z tego miejsca, całą rodzinę, znajomych standardowo, starych, nowych subskrybentów. Pozdrawiam innych kolegów poszukiwaczy, którzy oglądają, śledzą. No to cóż, do następnego odcinka. Cześć!